No i jeszcze pamiątkowy wpis, prawda? Pamiątkowy wpis. Oj, tam Uleńka jest, oj, tam daleko, daleko już przy samym Gazpromie. A ja tutaj pisałem nas na pamiątkę, na plaży. Na plaży. O, odczytam. Uleńka, tak, i Majek, Majek, tak, i Majek, tak. I wracamy, wracamy. Świnoujście, Świnoujście, 2019 rok. O, i tu mamy plażę. Plaża pusta, pusta, pusta. O, i tak słoneczko świeci. O, słoneczko jest, świeci słoneczko. No i tak, posiedzimy trochę. Posiedzimy i wracamy do domu, bo warunki ekstremalne. O. No to bardzo Wam dziękuję za uwagę, kochani. Życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Pa.